Witaj, czy masz już dość swojego ciężkiego, niepraktycznego odkurzacza? Kabel, który często pląta się i wyrywa kontakt. Niewystarczająca moc odkurzania? A może wiecznie zapychający się worek i problem z opróżnianiem? Przedstawiam Wam odkurzacz bezprzewodowy, akumulatorowy Dyson v11 Absolute Pro. Jest to odkurzacz o maksymalnym czasie pracy 60 minut. Ekran LCD, na którym pokazywane są trzy tryby pracy: Eco, automatyczny bądź medium i bass tryb najmocniejszy. Odkurzacz posiada szczotkę o nazwie Torque, która automatycznie rozpoznaje powierzchnię odkurzania i dostosowuje sobie odpowiednią moc. W łatwy sposób możemy zmienić na drugą szczotkę. Druga szczotka nosi nazwę Soft Roller. Jest to szczotka dedykowana do typowo twardej powierzchni. W odkurzaczu mieści się filtr HEPA, który po zabrudzeniu myjemy pod bieżącą wodą. Zademonstruję Wam, jak działają poszczególne szczotki. Na początku Soft Roller do twardej powierzchni. Oczywiście szczotka Torque, która świetnie sobie poradzi z uporczliwym dywanem. W sposób możemy z naszego odkurzacza zrobić w prosty sposób możemy zrobić z naszego odkurzacza odkurzacz podręczny, doczepiając m.in. mini elektroszczotkę bądź inne akcesoria dostępne w komplecie. Zbiornik jest już pełny. W łatwy sposób możemy opróżnić, pociągając za czerwoną wajchę. Odkurzacz Dyson v11 Pro to najdłuższy czas pracy, największa moc ssania, gama przeróżnych akcesorii do trudno dostępnych miejsc, silnik cyklonowy o stałej mocy pracy, a przede wszystkim brak worków i użyteczność odkurzania w każdym miejscu.